Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Mordor Spółka Zło. Mordor Spółka Zło. Nikt wam tyle nie da, co my wam zniszczymy.
Dobra, ja tam widzę, że wschód mam w pełni pod kontrolą.
A to sobie ogarnę ogniste strzały do tych łuczników. Wkurwiają mnie ciągle ci Haradrimowie. Wiesz? W tej grze. Nie wiem, z czego to wynika, czy to błąd.
A, że... A, no to weź wyjaśnij, bo to się chyba nie nagrało.
No bo kwestia jest tego typu, że jeśli, chociaż chyba nie pierwszy raz o tym mówię. Bo kwestia jest tego typu, że jeśli w dwójce przynajmniej, jeśli da się... O kurwa, ale to gęsto tych orków. Kwestia jest tego typu, dać, że jeśli chcesz mieć bo z jakiegoś powodu Haradrimom nie da się dać w trakcie rozgrywki ognistych, tej w rzeczywistym, ognistych strzał, tylko kolczaste same. Niby jest napisane, że wyposaża ich dodatkowo w ogniste strzały, ale no po prostu tego nie widać.
No.
Niby, nie wiem czy to tekstury czy coś, ale tych ognistych strzał po prostu nie ma. Ma się tylko te kolczaste.
No też mnie to tak trochę...
Żeby uruchomić te kolczaste, to trzeba zaznaczyć Haradrima. Jednego, żeby było weselej, bo jak się zagrupuje, to może nie pomóc.
Aha, fajnie.
Trzeba zaznaczyć jednego Haradrima, sobie kliknąć wtedy, wcelować w oddział i dopiero wtedy te kolczaste strzały będą działać. I to właśnie jest taki problem, ale jak się ulepszy ich w kuźni na mapie, właśnie na mapie, to wtedy wszystko działa normalnie, także nie wiem, o co w tym chodzi.
No ja też właśnie nie wiem.
Aha. Troll, dawaj ich. A ja tu chyba barykadę pizłem.
Zostawcie Titanica. No pal ich, kurwa! Co ty odkurwia? Shinji! Shinji tu jest!
Gdzie kurwa? No to jedziesz go!
Dobra. Zarówno... Dobra, widzę, że będzie jak w Bleachu. Aizen zrechci Shinjiego. Hihihi.
<laughs> Oj, coś mi się tu nie pasuje. No.
Nie no, dobra, Shinji jest...
Dobra, mało nie straciłem trolla, ale żyję.
No i żegnam. O, już Rohirrimów.
Kurwa, co wy tam robicie?
No, jakaś orgia się tam zrobiła.
Buildera cię jebią.
Widzę. No już nic na to nie poradzę. Trudno. Dobra, już nie muszę chyba aż tak bardzo w te piece inwestować, więc luźno.
A dobra, mam trzy bataliony jak były, tak są, także spoko.
Dobra, zastopuj tych gwardzistów.
Mam tu dwie barykady, także mam... A, dobra. O to chodzi.
Dobra, tych spalę.
No już powolutku myślę, że możemy się zastanawiać nad tym, żeby zrobić nalot, ale ja może garnę jeszcze troli. I to bojowych.
No, znaczy tak, tylko generalnie ja chcę sobie wojska wyekspić, bo wiesz o co chodzi.
A, Berserkerowi nie da się dać chorążego.
Po co?
Żeby miał... Bo przecież można go levelować.
No tak, ale nie ulepszać.
Dobra, jak się tylko... Zróbmy tak, jak się tylko pojawią balisty, robimy rush już na nich.
A to czy...
Znaczy balisty, trebusze.
Mają trebusze?
Nie, nie mają jeszcze, ale jak się pojawią, no to myślę, że bezwzględne... Czekaj, zastopuję ich.
Ja ogarniam ogień strzały. A, miałem poulepszać. Co tam się dzieje? Jak coś to ja już mam... Dobra, mam trolla bojowego, mam trolla zwykłego. Taki doborówek będzie troszeczkę do kolekcji. Ale trolle bojowe to No, ogólnie w tej grze wiadomo, trolle. W Mordorem oczywiście grając, nie? Trolle. Ja pierdolę.
No trolle to jest jednostka obowiązkowa.
No. Kuwa wszechstronna, co nie?
To...
I się nadaje do walki z jazdą, szczególnie bojowce. I się nadaje...
Kurwa, znowu Skąd, jakim cudem oni Shinjiego tak szybko przywrócili?
Zapytaj Warahary.
Kurwa.
Dobra, ja może... A, ja tu mam kolejny batalion łuczników, dobra. Dobra.
Uważaj, bo Shinji też ma swoje też sztuczki.
Są orkowie, mam to gdzieś.
A, no w sumie.
<laughs> Łuczników trochę bardziej mi może szkoda, bo oni po pierwsze kosztują... Dobra, mam trolle. To wam wpierdolę. Czekaj, co ja tu chciałem jeszcze?
Ale jak tak dalej pójdzie, to Aizen zaraz zginie, więc ja go wycofam.
Shinji zesz? Zeszł?
Shinji zszedł, zszedł.
Zeszł.
Jak zwał, tak zwał. Efekt jest ten sam.
Nie, zdech.
Zdechł pies.
Czy mi się wydaje, czy oni mają jakiś chujowy zasięg ci łucznicy orków?
Dobra, nadzieli się na sztyce.
No i straciłem trolla, no tam już trudno, chuj z tym. Dawać ich.
No spokojnie. Dobra, ja już mam już prawie gotowy najazd.
Dobra, mam jeszcze dwie bojówki. No to na co czekasz?
No jeszcze sobie warsztat pierdolne, czemu nie?
A, znowu straciłem Easterlingów. No, co wy tam z nimi robicie? Żrecie tych Easterlingów, czy co?
Apparently.
Dobra. Ja tam na nich idę, bo już mam, kurwa, brak cierpliwości. I się załącza.
Dobra, i idź, idź. Ja już myślę, że... No myślę, że można.
No co jest, kurwa?
Ja zaraz Isengard tam dołączy do zabawy. Jeszcze tylko ostatni szlif.
To się nawet nazywa Attack Troll. No. We spotted the enemy.
Dobra.
Co za enemy? A, łucznicy.
Dobra, idę dołączyć się.
A.
Kusznicy nie mają tych ognistych strzałek, ale myślę, że to przeżyjemy. Dobra, to kto jednostki, kto budynki?
No ja mam trolle do tych spraw, także. Znaczy przede wszystkim to ruszaj. Shinji.
Znowu?
Tak.
Co oni mają z tym Shinjim? Przecież ja już go 3 razy zdążyłem zrekcić.
No to rozrechcić jeszcze... A dobra. To wobec tego muszą mieć gdzieś fortecę, to ja się rozejrzę.
No nie no, to na pewno, że mają fortecę.
Lepiej. Mają farmę na trzecim.
Dawać, rechcić ich tymi mieczami świetlnymi. Dobra, na sztyce, na sztyce.
Bić ich tymi długimi... Ej, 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 chłopaki, co jest kurwa? Co jest kurwa? Debilu!
Co jest?
Trolle... Nie, trolle mi się wpierdalają centralnie na...
Na sztyce.
No. Dobra. O, jest forteca.
Dobra, widzę, że nie... Dobra, builder biorę go na siebie.
Dobra, chyba zdążę rozwalić, zanim mnie rozpieprzą trolle. Dobra, sukces. Naprzód, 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 naprzód. Jest tam builder, ale go nie dogonię. Chociaż może nawet mi się...
Rechcić go, kurwa. O kurwa, mają warsztat.
Nie dobiegnę.
Ty, popatrz, wyrobili się. Dobra, odwrót.
Jaki odwrót?
Odwrót, No nie po to ich nie po to tych ziomków wskrzeszałem, żeby teraz ich potracić wszystkich.
A, no dobra. Dobra, straciłem trzeciego trolla. Drugiego trolla.
Bez sensu, nie? O kurwa, mają trebusza, co ja teraz zrobię?
Mają buildera.
No, co ja pocznę?
Goń go, kurwa, dobra. Teraz się zaraz pojawi drugi. No i poszedł.
A, pojedynczy chorąży mnie goni, jaki to urocze.
Dobra. Coś tu jeszcze mają, że.
To nie spiesz się tak za bardzo.
Czemu?
Bo berserker mi zginął, a ja bym... A dobra, już nieważne.
Tu jest builder.
No wiem, zaraz będzie po nim. A może.
Nie no, barykady nie powstrzyma.
No dobra, no to straciłem berserkera, ale to trudno się mówi.
Było go lepiej pilnować.
Japa tam z tyłu, mordorski pomiocie. A nie, mam tego berserkera.
No to jest z bani.
Zdążył się, tylko szkoda, że na pierwszym, ale trudno. Dobra, kończę turę, ty masz jeszcze Autoriso... A nie, nie masz nawet.
No nie, bo to jest z bani wszystko. Czekajcie.
Dobra, czekaj, to zrobię save'a.
Potwierdzam.
Czekaj, mordorskiego psa już wywalę. To był taki super żarcik, ale no cóż.
Super chujowy.
Dobra, i teraz jest szóstka, to następna będzie siódemka, ósemka, dziewięć, no i...
Dobra.
Dobra, i teraz może zaplanujemy Znaczy nie, no ja polecam zrobić tak jak wtedy.
Czyli tak, Witch King leci na Minas Tirith, tak?
No dokładnie, z Szarku. I trzeba w końcu Lurcowi jakiegoś bohatera, Felbista dostarczyć, żeby mógł kontynuować ten środkowy front.
Mhm. A, mieliśmy na lesie. A nie, nie możemy robić teraz nalotu na Fangorn, bo Aragog.
Znaczy się z tego co pamiętam zrobiliśmy to...
Znaczy, bo czekaliśmy, aż się Aragorn wycofa, bo tak, bo chciałem zrobić Felbistem atak na Fangorn. Potem się cofnąć. Ale Aragorn jest w Caradhras, także to jeszcze poczekamy, bo możliwe, że się cofnie.
Czekaj, bo ja tutaj muszę siły porozdzielać. Tu jest Berserk, no to dobra, on chuj, niech wejdzie tu. Ja teraz zrobię coś takiego, że ja tu gdzieś miałem...
To spierdala może, bo tu się przydadzą mi jednak tawerna. A, mam Easterlingów, ale czystych.
O, te... Raz, dwa. Wargi sobie walnę na Dol Guldur, żeby potem przerzucić je tam jak najszybciej do Szarku, żeby miał w końcu jakieś siły doborowe. A to już są ci ulepszeni wargowie, to wiesz co to będzie.
Co my tu mamy? Thranduil kontra Korsarze Zumbaru i Troll Górski. No to myślę, że może to przejebać.
A właśnie, tutaj jest taka ciekawostka, że na Wysokiej Przełęczy przeciwnik wybudował dwie kuźnie. Ja się zastanawiałem, jaki jest tego sens, ale Drakon wyjaśnił mi wtedy, że jedna kuźnia potrafi 3 bataliony naraz wyekspić. Więc to nie jest, no na mapie.
Na mapie.
Więc to nie jest tak fajnie, że wjebie sobie cały oddział, on będzie wyekspiony, tylko no niestety trzeba kombinować.
A przynajmniej ja tak miałem, ale...
A i chyba jeszcze chciałeś Fangorn zaatakować.
Znaczy nie teraz, bo Aragorn jest w Caradhras. Ale mówię, że się cofnie, to może w następnej turze. I zobaczymy jeszcze, co zrobi Haldir.
A i dobra, już pamiętam. Dobra, pamiętam, jak to zrobiliśmy. Ty Felbistem, ja Lurtzem.
Nie teraz! Aragorn jest w Caradhras, może zaatakować Lorien.
Nie zaatakuję Lorien, bo ja mam tu Sarumana, nie odważy się nawet.
A dobra, poradzisz se. A to luzik. To wrzucę ci jeszcze Haradrimu, bo jak ktoś się zaatakuje w Dol Guldur, to go zepchniesz.
A dla pewności nawet cyk. Znaczy się lepiej. Czekaj.
Nie, nie, Saruman tam zostaje. Saruman ma zostać.
Przerzucam mu siły.
Mhm.
I jeszcze może tych panów. A, już nie mogę. No dobra. No to w sumie może cała reszta niech spierdala.
Ox i Sterlingowie, w chuj orków i Felbis, na wypadek jakby Elrond się wybrał do tu.
No i berserka jeszcze mogę wrzucić.
Dobra, tutaj się nam korsarze napierdalają ten uzbrojenie. No i co?
Czekaj, tylko się upewnię. Dobra, te oddziały niech zostaną sobie w Mrocznej Puszczy, żeby się doekspiły. Właśnie, ja Grimę rekrutuję, nie wiem po co. Dobra, trudno.
<laughs> Masz Szarku, może on też się do czegoś nadaje.
Dobra, teraz.
Taki żarcik.
Dobra, myślę, że Aragorn sobie nie odważy się w pojedynkę już zaatakować Sarumana.
A to jeszcze może Nazgula dorobię.
No. I wiesz co? Powiem ci szczerze, że zróbmy jak ostatnio, żebyś z Felbistem przejął Cair Andros, żeby to zapchać, a my potem zaatakujemy Gondor, a z tym Ithilien, które nam zajmie potem, to sobie poradzimy jakoś.
Na tym się na razie akurat za bardzo nie przejmuję, bo teraz czeka nas Minas Tirith.
Czekaj, co masz tam na dole?
Gdzie? W Haradzie?
Masz fortecę w Haradzie?
Jest forteca, jest troll.
No to się zderzy ten Thranduil.
Chociaż przyjmuję, że jak Thranduil zaatakuje coś, to Ithilien, także żeby nie było. Co my tu mamy? Korsarze Zumbaru i trolla. No musi wystarczyć. Dobra, ready?
Dobra, ready.
Cyk.
No, o, zaczyna się.
A, nawet gorzej.
A, dobra.
Nie będzie aż, w sumie chyba nie będzie aż tak źle, bo Elrond się wycofał.
I tym razem nie mamy bitwy na Fangornie. Więc ja jej zrobię, no.
A, wycofali się.
A teraz to jest to, o czym mówiłem. Pewnie ten debil teraz będzie atakował.
Na pewno będzie atakował.
Chociaż ten Fangorn pewnie stracimy w najbliższej przyszłości, bo Theodena nie przyuważyłem, ale już trudno.
Dobra, skupienie i Minas Tirith.
Dobra, to na Minas Tirith robię taki plan, że nie inwestuję w ogóle w piechotę, tylko wargów spamuję i chuj.
A tutaj akurat może być taktyka inna, bo nie ma elfów, wiesz? Bo wtedy nas nakurwiali na dwa fronty, a Elrond się wycofał.
A.
Więc myślę, że po prostu wyślę Felbista, który tam po prostu ich sponiewiera.
Czyli mogę bez problemu się na zachodzie rozbudowywać, świetnie. Dobra, uważaj, żebym cię nie podbudował, bo potem będzie płacz i zgrzytanie zębami.
No, a ja na północy.
Dobra, teraz się buduj.
Gobliny, ale to mamy w dupie.
No, ja się ich pozbędę, bo ja tam chcę się rozbudowywać. To się ich pozbędę już szybko.
A, Oksa wezmę do...
W ogóle w ostatniej sesji to te cepy zaczęły się budować się na zewnątrz. Wszystko mieli na zewnątrz.
Dobra, to ja szykuję i sterlingów i builderów. Będą na sobie na zewnątrz. Przy bramie. A, moce.
W sumie ten Sharku to jest taki trochę odpowiednik Haldira, bo on w pojedynkę jest bardzo słabiutki, ale z wojskami...
No taki typ generała, nie? No dobra, Oxy i Sterlingowie będą się tam, sobie tam czekać. Jakby się chcieli tam rozbudowywać.
No nie, poskrojenie bestii nie działa na gobliny, warto wiedzieć.
Jakie poskromienie.
No Sharku ma taką zdolność, poskromienie bestii.
I nie poskromił bestii?
No niestety. Te trzy szóstki, które sobie na dupie wytatuował, nie pomogły.
<laughs> Wiesz co, jakbyś mógł zrobić potem jakiś rekonesans tam na północ. A dobra, to pewnie ja zauważę czy coś. Bo nie wiem, czy jednak jakiś builder się nie wymknął w międzyczasie, ale zobaczymy. Chyba się wymknął.
Jak?
To ja wyślę Oksa na zwiady.
No to...
Nie, bo się w ogóle...
No wyślij okno.
Nie, bo w ogóle tutaj patrzę, jestem na Minas Tirith, rozwalam im cytadelę i... No kurwa, tak myślałem. I mają kurwa strażników jeszcze. To ja dobra, to ja tam lecę i...
Spokojnie, Sterlingowie są pan...
Cofajcie się, cofajcie się, cofajcie.
No już za późno.
No i chuj. Ale mam jeszcze chociaż... Ale mam chociaż jeszcze Oksa. Czekaj, zaraz go będę mieć na drugim.
Nie ma za co. Dobra, ja tam troszeczkę...
No czyli jednak spierdzielił.
Dobra. Mamy już na nich taktykę, spokojnie. Co się uciecze, to nie upiecze.
Wargowie.
A, my chyba później te Minas Tirith zaatakowaliśmy, nie?
Hmm?
No to trochę chujnia.
No bo wtedy był Elrond, wtedy chyba z siłami było podobnie.
No dobra, ale może to nawet jest lepiej, bo teraz...
To wiesz co, ty się rozejrzyj za builderami może, bo masz Sharku, który trochę szybciej się porusza.
Także to zrobi robotę.
No dobra.
A ja sobie wezmę chociaż tych nieulepszonych Easterlingów, żebym miał.
To sprawdzę skrajną dobra, widzę Cwela.
A ja wezmę sobie ogarnę Easterlingów może chociaż.
Dwóch Cweli.
No to jedziesz.
Nie no, to trzeba wargów przysłać, bo w pojedynkę Szarku to może w dupie se podłubać.
Hehe.
No ale przynajmniej zachód teraz mam wolny, nie? O właśnie, o tym mówię.
Mamy w ogóle wszystko mamy wolne. Myśmy się nigdzie nie mogli budować, bo nas kuźwa no, ze wszystkich stron naruchali.
No to było strasznie frustrujące.
No dobra, Ox się niech bawi.
Ja na wszelki wypadek mimo wszystko co?
Jedziesz buildera. Dobra, może ja go dorwę. Szkołę łuczniczą buduję skurczybyk.
Tak, ale ten, farmy też trzeba im rekcić, bo to jednak jest dodatkowy dochód.
Mam jeszcze jedne koszary.
No widzę.
No na gwardzistów się rzucać.
Nie, podejrzewam, że to się skończy jak ostatnio, że bez jakiego...
Dobra. Lecą mi oksa. Dobra, ale leci Felbist ze wsparciem. Jedziesz go.
Dobra, no, goń go.
Ja robię kamikadze.
Tylko wiesz, jak... O, wjebał się w gobliny.
Kurwa, gdzie on jest?
Bardzo dobrze. Możliwe, że pod fortecę wjedzie, debil. Nie.
Gdzie on się... Gdzie ten... Gdzie...
Obok twojej farmy się zaczął budować. Cwel jebany.
Jeb cwela. Dobra, o! Z jakiegoś powodu odpuścili. Gdzie się podzie... Gdzie ten Felbist? Kurwa. Nie lubię Minas Tirith właśnie z tego... Znaczy dobra, jak broniliśmy ostatnio Minas Tirith przy kampanii, dobra, to nam to akurat zrobiło robotę.
Felbist leci nad murami Minas Tirith.
No właśnie, a kazałem mu spierdalać i pomóc Oksowi. Do roboty! Dobra, ja spieprzam Oksem.
O, a wyekspiłem sobie przy Aragonie Buildera, ale wiesz.
I spam orków.
Zaraz pewno, no dokładnie, zaczął się budować. Gnojek.
On się trochę porobił, skurczybyk. Oj!
Weź zniszcz tego buildera, bo mnie trafi zaraz.
Cytadela już poszła jakby co. Cytadela już poszła jak coś. O, faktycznie, to może dobry pomysł. Ale Cytadela już poszła jak coś.
Dobra, dorwałem.
Jakbyś mógł się zająć łucznikami, bo to moja słaba... Bo to moja ten...
Dobra, zobaczę, co da się zrobić, nie? Tylko oni przede mną
Bo to moja ta stopa forfiterowa. O jebany buduje warsztat!
forfiterować.
Ty on się w ogóle...
Gdzie?
Ty, ja mam... No to gdzie na... To Felbist. Ja w ogóle mam wrażenie, że on się buduje mniej więcej w takiej samej konfiguracji jak wtedy.
Dobra. No dokładnie, widzę, że znalazł sobie taktykę.
A dobra, to oni niech się tam bawią. Ox sobie trochę podexpi. Miałeś się zająć builderami. Znaczy ten, łucznikami. I...
Ja próbuję robić kilka rzeczy naraz.
Dobra. Dobra, król Nazguli na piątym sobie raczej nie daje rady z załatwieniem buildera na hita. Dobrze, dobrze nie wiedzieć. Poszedł ten drugi builder już?
<laughs> Dobrze nie wiedzieć.
O.
Co?
Gwardziści wieży się zlagowali. Gdzie jest ten drugi builder już zszedł?
Właśnie on zbudował ten warsztat, czy nie udało mu się ostatecznie?
Nie no, rozpieprzyłem.
A, dobra.
Robisz coś w tym szarku?
Chcę im szkołę łuczniczą, żebyś miał jeden problem mniej, nie?
A, no dobra. A builder?
Builder chyba go twój Felbis go zlecił.
A drugi?
Drugiego nie było drugiego. Nie zauważyłem go.
No to zaraz się przekonamy. Dobra, orkowie. Napierdalać. Oks, ty też chodź, bo już masz...
Dobra, ja zaraz wycofuję Szarku, żeby przygotować porządne siły uderzeniowe.
Jak starczy ci czasu. A, tu są gobliny.
Starczy, starczy.
To Oks się nimi zajmie. A bo dobra, oni się wzięli za gobliny, to nawet im nie przeszkadzam. Niech się bawią.
Dobra, trochę tam tych łuczników po... No, dobra. Dobra, wypierdalaj, Szarku.
A, jeszcze jednak nam nie zainteresowali. Patrzcie, chujki. Dobra. A, król Nazguli ma ten wrzask dopiero na szóstym. Kurde.
Dobra, zdejmę tego goblinów, bo już się irytują.
Swoją drogą, to ten Ox ma niezłego powera, zauważyłem. Mi tak wyszedł nieźle.
No, jak go tak zbudowałeś?
No bo nawet nie dawałem mu nic na pancerz, głównie tylko na ten. Nic na pancerz, na samoleczenie trochę, w wizję. Głównie w zdrowie i w moc, także... Pancerza nawet nie ruszałem. I to chyba zrobiło robotę.
No to teraz to ja mam fundusze, żeby im zrobić z dupy jesień średniowiecza.
No być może nawet się nie będzie trzeba.
No ale wiesz. Lepiej mieć niż nie mieć, jak to mówią. No.
No i z bani.
Dobra. Powiem tak, zajęło nam to chyba 20 razy mniej czasu niż wtedy.
A dokładnie 6. Myśmy się nakurwiali prawie chyba z 50 minut wtedy.
A.
No.
No, ale Szarku sobie dwa levele nabiłem na tym.
Co my tu mamy? Boromir.
Dobra, to twoje.
Easterlingowie.
No to można ich chyba...
Szturmem.
Można ich chyba zraszować.
Na górze po lewej, jak zwykle.
Już to przerabialiśmy wielokrotnie.
No oni cały czas właśnie nas tak atakują, ciągle robią nam wypady na martwe bagna, nie wiem czemu.
No bo to cepy są. No ale powiem ci, że przebieg tej sesji jest dużo mniej nerwowy niż tamtej.
No, w sumie szkoda, bo to była niezła bijatyka. Wiesz co mi się przypomniało, bo pamiętam kiedyś robiłem sobie taką misyjkę, że na średnim grałem elfami, nie?
No szkoda, no ale no. No.
Przeciwko wszystkim trzem złolom na średnim.
No ale niestety błędy są częścią ludzkiej egzystencji, więc...
A czy wiesz, o co mi chodzi?
O co?
Bo ja tam się napierdalałem na tej wysokiej przełęczy właśnie. Jeśli to była wysoka przełęcz. A, dobra, a kurwa, nie te, ale dobra. A, bo robimy szturma.
No szturma, no.
Gdzie ma Easterlingi? Czekaj. A dobra, no to idziemy.
Jest sam Boromir, no to samym...
Na górze po lewej. Na górze po lewej. <coughs> Masz dwóch berserkerów?
Mam dwóch berserkerów.
O, to kurwa nieźle.
No, bo jednego przekierowałem.
Bo chodzi mi o to, że grałem co prawda na średnim, ale z trzema wrogami naraz, co nie? Ja się na tej jednej mapie napierdalałem przez półtorej godziny.
No.
Półtorej godziny stania w miejscu... Półtorej godziny kurwa stania w jednym miejscu, żeby w ogóle się jakoś przepchnąć do przodu, nie?
No. No wiem, o co chodzi.
No to było piękne po prostu. Jedziesz builderów, jedziesz builderów. Nawet możesz w dupie mieć Boromira, jedziesz builder.
Znaczy, trzeba Boromira sprzątnąć, bo on będzie ten.
Gdzie ci instali? Ale jak tylko będzie builder, to go jedziesz.
No wiem, spokojnie.
Dobra, Easterlingów mi blokują.
No ale widziałeś, jak poleciał Boromir?
To niech leci dalej, dawaj go. Builderem miałeś się zająć.
Nie mogę się zająć builderem, dopóki ten pedał mnie napierdala.
Ech, kurwa.
Ty musisz to zrobić.
Będzie cię A, no dobra. Ja mam tylko Easterlingów.
No teraz to już nic nie zrobię.
A Isen się nie może tam? No może.
No Aizen może się ruszać. I to mnie ratuje.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Kurwa, tak to będziemy cały dzień się.
Cześć, posprzątam tu tylko.
Kurwa, tak to będę za nim gadać cały dzień. Weź coś zrób.
Zaraz, zaraz do ciebie dołączę. Czekaj. Farmam to błyskawicznie ją zdmuchnę.
Dobra.
W ogóle wiesz, jaki jest błąd wiesz, jaki jest jeszcze błąd popełniany przez AI bardzo częsty?
Nie?
Prawie, że w ogóle nie inwestuje w ulepszenia, a one diametralnie zmieniają wszystko.
Na brutalnym pewnie by robił wszystko, bo to jest jednak trudny. Chłopie, weź coś żeś zrób, bo to będę się z nim ganiał, kurwa, tak całe życie.
A, to jest... Co to jest mój builder? Co on tu robi? Dobra, nieważne, buduj. Jezu Chryste.
Tak będę... Dobra, muszę ogarnąć trolla, bo po prostu to będzie tak, kurwa, cały dzień wyglądać.
Buduj te.
Albo mi w końcu podejdzie do fortecy, no. Ej! A nie, to twój.
Oko, co się odwlecze, to nie uciecze. Już jestem, spokojnie. Dobra, rekć farmę, ja już go zdejmę.
Teraz to sobie możesz. No.
No.
Kurwa, i to byśmy tak biegali, nie? Już mało, żem trolla nie zrobił.